Cześć, z tej strony Damian Heka-Drozdowski i witam Was w kolejnym odcinku mojego podcastu Common Sense, czyli Pogadajmy o Pauperze. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat pięciu takich szybkich i skutecznych sposobów na lepszą grę w formacie Pauper. I po kolei będą to takie kwestie jak odsajdowywanie się i roztasowywanie się po każdym meczu i dlaczego to ma znaczenie i jak można to wykorzystać na przykład w turniejach competitive. Kolejnym obszarem będzie kwestia spisu talii, znajomości swojego spisu talii oraz wersji kart, które posiadamy w naszej, w naszej talii, w naszym deku. Kolejnym obszarem będzie nauka oceny pewnych scenariuszy, jeżeli chodzi o pierwszą rękę, czyli w kontekście tego, czy keepować, czy mulować, oraz w kontekście tego, dlaczego warto grać jednym pojedynczym dekiem. Kolejnym tematem będzie rola, jaką przyjmujemy w danym matchupie w momencie, kiedy dobieramy pierwszą rękę, kiedy musimy zdecydować o pewnych podstawowych rzeczach. I ostatnim tematem, którym się dzisiaj zajmiemy, to jest tak zwana gra pod auty i wiedza, kiedy zakończyć grę, wiedząc o tym, że nie mamy już żadnych autów, czyli nie mamy możliwości wygrania danego meczu. Dobra, to zaczynamy. Jeżeli chodzi o pierwszy temat, odsajdowywanie oraz roztasowywanie się po każdym meczu, jest to bardzo ważne z kilku powodów. Po pierwsze, e, siadając do rozgrywki w następnej rundzie, już nasz deck jest gotowy. E, Kiedy odsajdujemy się zaraz po zakończeniu gier, to raz, że zyskujemy dużo więcej spokoju, nie musimy się tym martwić, a często widziałem sytuację, że ktoś się nie odsajdował, ktoś nie wyciągnął kart z deku, no i generalnie był problem, bo na przykład doszło do deck checka, okazało się, że w pierwszej grze ktoś miał nieprzepisowe karty, bo to były karty z sideboardu, no i później się pojawiały różne kary typu ostrzeżenia, game lossy, D Q też się zdarzało, także różne, różne sytuacje się zdarzają, więc dlatego też zachęcam do tego, żeby po każdym meczu znaleźć te kilka minut, nawet jeżeli jesteście zmęczeni, nawet jeżeli potrzebujecie chwilę przerwy, zawsze odsajdujcie się i sprawdźcie, czy wasza talia jest gotowa do grania następnej rundy. I to jest też ważne, żeby zwracać uwagę na to, żeby wyrobić sobie taki nawyk, żeby ten nawyk był jednak czymś, co będzie się pojawiało po każdym meczu, z tego względu, że Pamiętając o tym, albo ćwicząc to jako nawyk, w pewnym momencie nie będziemy musieli o tym pamiętać. Więc będzie to dla nas i naturalne, i też będzie nam dawało dużo więcej możliwości do działania w kolejnych rundach turnieju Competitive. Jeżeli chodzi o roztasowywanie się, to tutaj mam na myśli roztasowywanie się na przykład na kubki, czyli na konkretne ilości, tam na pięć, na siedem, na dziewięć różnie jest. Natomiast jest to bardzo ważne, bo przede wszystkim zwiększa to możliwość roztasowywania kart, które mogą być zestakowane, czyli że na przykład kilka kopii kart jest pod rząd albo z rzędu obok siebie. Natomiast można to zrobić raz na grę, czyli na początku gry i po sideboardzie można to zrobić. Natomiast można to zrobić tylko raz, co oznacza, że jeżeli weźmiemy mulligana, to musimy te karty przetasować w rękach i nie możemy tego zrobić w formie roztasowywania na kubki. Jest to związane z zasadami, jeżeli chodzi o zarządzanie czasem, o to, żeby rozgrywki nie trwały zbyt długo, żeby nie wykorzystać tego do slow playu czy do stalowania. Natomiast w związku z tym, że można to zrobić tylko raz, warto się roztasować po zakończeniu rundy. Dlaczego? Ponieważ dzięki temu talia jest roztasowana, czyli siadając do kolejnej rundy możemy przetasować deck w rękach i dobrać siedem kart. Jeżeli te siedem kart nam się nie spodoba i weźmiemy mulligana, to możemy roztasować się. A jeżeli zostawimy to roztasowanie do początku rundy, no to przy mulliganie nie będziemy mogli go już wykorzystać. Jest to też taka rzecz, że nikt nie sprawdza tego, co robicie pomiędzy rundami z deckiem, czyli czy go roztasowujecie, czy sprawdzacie wszystkie karty, czy są, czy wymieniacie koszulki i tak dalej, jakby to nie, nie ma znaczenia, więc mając możliwość roztasowywania się bez limitu pomiędzy rundami, warto z tego skorzystać, bo siadając do kolejnej rundy, do kolejnego meczu, będzie nam to dawało dużo więcej możliwości, jeżeli byśmy na przykład chcieli wziąć mulligana. To wtedy możemy się roztasować, możemy dobrać nową rękę i faktycznie wtedy tych możliwości mamy więcej. Jeżeli chodzi o sajdowanie się i odsajdowywanie, to tutaj też ważnym elementem jest to, że kiedy sajdujemy się pomiędzy grami, to warto jest zaznaczyć, które karty są w sideboardzie, a które nie. W tym sensie, żeby odłożyć sobie karty na bok, te, które wysajdowaliśmy, żeby nie mieszać ich z sideboardem, żeby łatwiej je po prostu można było wyciągnąć, odszukać, jak zakończymy grę, żeby można było to zrobić bardzo szybko, żeby nie tracić czasu po prostu na przykład na wykorzystanie tej przerwy, czy na to, żeby pójść się przewietrzyć, pogadać z, ze znajomymi, czy kupić karty, koszulki, cokolwiek.
Kolejnym tematem, jeżeli chodzi o nasze granie na przykład na turniejach, to jest znajomość swojego spisu, znajomość swojej talii. To jest taki temat, który bardzo często zwraca uwagę, bo jest taka niepisana zasada, że powinniśmy znać swój spis deku na pamięć. Także jesteśmy w stanie go zapisać na kartce papieru i pamiętamy wszystkie karty, które tam są, bez zaglądania do niego. Ma to bardzo duże znaczenie też w takim kontekście, że kiedy gramy, to bardzo często są opcje na wyszukiwanie różnych kart. Na to, jak, jaki, jakie zagrania planujemy zrobić. I tutaj znajomość swojego deku bardzo pomaga, bo jeżeli ja widzę, że w graveyardzie e, czy na ręce zużyłem już powiedzmy trzy karty, czy kopię danej karty, no to wiem, że została mi tylko jedna kopia. Jeżeli mam na stole na przykład dziesięć basic landów i gram tylko na dziesięciu, to wiem, że odpalanie na przykład fetchlandu czy landscape'a w Pauperze nie ma sensu, bo nie znajdę tego basica, bo wszystkie już są poza, poza grą. Ale to też jest ważne, jeżeli gramy jakimiś kartami, które są w jednej sztuce, które są na konkretne matchupy. I to też nam bardzo pomaga, jeżeli chodzi o znajomość, bo wiemy dokładnie w każdym momencie, jakie karty możemy dobrać, jakie są na to szanse i jakie mamy auty, o czym też będę mówił na sam koniec. Natomiast w jaki sposób ten spis jest skonstruowany. Znajomość swojego spisu daje nam też dużo możliwości, jeżeli chodzi o zagrywanie kart, więc jeżeli ja dobieram kartę na przykład z Brainstorma, czyli za jedną niebieską dobieramy trzy karty, a następnie odkładamy dwie karty z ręki na górę biblioteki, no to mam więcej szansy na to, żeby dobrać określoną kartę, jeżeli ja wiem, czego szukam. Jeżeli ja szukam konkretnej karty i nie znajdę jej, to mogę wziąć inny spell, który pozwoli mi kopać się głębiej. Na przykład Ponder, czyli za jedną niebieską manę patrzymy na trzy górne karty, możemy je zostawić w dowolnej kolejności, ale następnie możemy przetasować i na koniec dobieramy kartę. Jeżeli przetasowaliśmy, no to wiadomo, jest to świeża karta, jeżeli nie przetasowaliśmy, to jest to jedna z tych trzech, które ułożyliśmy przed chwilą. Więc znajomość tego spisu daje nam też możliwość e, grania e, odpowiednich play patternów, czyli takich zagrań, które wiemy, że doprowadzą nas do znalezienia na przykład zwycięstwa albo znalezienia opcji na przechylenie tej szali. I tutaj dodatkowym takim elementem jest to, że bardzo duże znaczenie mają wersje kart, jakich używamy.
Ja bardzo zachęcam do tego, żeby na turniejach rangi competitive e, używać wyłącznie angielskich kart. Z tego względu, że przeciwnik nie musi znać karty, e, zawsze ma możliwość ją przeczytać, a nie tracimy też czasu na to, żeby wzywać sędziego, wyszukiwać kartę, pokazywać angielską wersję, tłumaczyć, jak ona wchodzi w interakcję, tylko kiedy karta jest w języku angielskim, wtedy łatwiej jest obydwu graczom grać i ta rozgrywka jest bardziej płynna. Nie, nie tracimy na tym czasu na to, żeby się użerać ze zrozumieniem danej karty, bo czasami te karty potrafią być skomplikowane, jeżeli chodzi o zapis, więc bardzo często to, w jaki sposób karta jest skonstruowana, ma duże znaczenie. Jeżeli chodzi o wersję karty, to tutaj bardzo ważne jest to i też zachęcam do tego, żeby karty, którymi gramy, były w tej samej wersji, czyli albo z tej samej edycji, albo wszystkie foil, albo wszystkie nie foil. Z tego względu, że daje nam to też taką przewagę, że jeżeli jakimś sposobem odsłaniamy kartę, to i na przykład dobierzemy drugą taką kartę, to przeciwnik nie wie, którą kartę zagraliśmy. A jeżeli mamy różne wersje, to bardzo, bardzo łatwo jesteśmy w stanie zapamiętać, że na przykład przeciwnik zagrał kartę w tej wersji, a za chwilę zagrał w innej wersji, tak? Czyli to nie jest ta sama karta, tylko to już są dwie różne karty, więc daje nam to dużo więcej informacji o tym, co przeciwnik ma na ręce, jakie ma karty, co można robić. Więc zachęcam też do tego, żeby te karty były w jednakowej wersji, bo to nie jest tylko kwestia estetyki, ale też za tym idą konkretne mechanizmy grania w turniejach na przykład competitive, gdzie każda informacja, każdy najdrobniejszy element ma bardzo duże znaczenie. Ok. Przechodząc do trzeciego tematu przewidzianego na dzisiaj, czyli odnośnie tego, w jaki sposób ćwiczyć w ogóle granie i podejmowanie decyzji. No tutaj zacznę od takiej rzeczy, żeby grać jednym deckiem. Magic jest na tyle skomplikowaną grą, że znajomość swojego deku, swojej talii ma bardzo duże przełożenie na to, jak wygrywamy i jak często wygrywamy, na przykład w formacie Pauper. Więc to jest też taka idea, że jeżeli już wybierzemy deka, którym chcemy grać, warto go potestować, warto znać go dobrze, bo jest bardzo dużo możliwości grania daną talią, jest bardzo dużo możliwości reagowania na różne sytuacje i jest bardzo dużo sytuacji, gdzie możemy zareagować inaczej i uzyskać też inny efekt. Więc granie jednym deckiem bardzo procentuje w kontekście znajomości na przykład mety, znajomości różnych matchupów, znajomości różnych zagrań, kolejności zagrań, więc to jest też taki obszar, który warto poszukać swojego deku. Natomiast warto znać jeden deck bardzo dobrze, to jest tak zwany komfort, czyli deck, który możemy wziąć w nocy o północy i wiemy, jak nim grać, wiemy, jak działa, czujemy się z nim komfortowo i jesteśmy w stanie wygrywać. Im więcej tych decków będzie, wiadomo, tym będzie łatwiej. Natomiast żeby zacząć, najlepiej jest wybrać właśnie jeden deck i tym jednym deckiem ćwiczyć, żeby jak najlepiej poznawać też e, możliwości. I kiedy mamy już wybrany jeden deck, to tutaj bardzo ważne jest to, żeby zdać sobie sprawę z tego, że pierwsza decyzja i praktycznie najważniejsza decyzja, jaką mamy do podjęcia w grze, to jest to, czy te karty, które dobraliśmy, czy chcemy z nimi grać, jaką mamy szansę na wygraną i co możemy zrobić z tymi kartami, które mamy na ręce. I to jest też taki bardzo ważny obszar, ponieważ bardzo często jest tak, że gracze, którzy są troszkę mniej doświadczeni, mają takie, a okej, dojdzie, a okej, dobra, no to jakoś tam poszukam tych kart. Tylko że tak to nie działa, bo dobierając te siedem kart, to jest decyzja, na którą mamy wpływ. Nie mamy wpływu na to, jaką kartę dobierzemy. Nie mamy wpływu na to, jak ułożą nam się karty w bibliotece. Nie mamy wpływu na to, jak, w jakiej kolejności będziemy je dobierać. Natomiast to, co mam, na co mamy wpływ, to jest to, czy chcemy zachować te siedem kart, które właśnie dobraliśmy. I to musimy też ocenić w kontekście tego, czy ta ręka pozwala nam na granie w taki sposób, jak deck jest skonstruowany. Czyli czy pozwala nam na granie w grę, do której jesteśmy przygotowani, bo jeżeli nie ma tego, tych kluczowych elementów, na przykład w dekach typu combo, no to tutaj będzie ciężko. Jeżeli nie ma kreatur na ręce, a deck opiera się na tym, żeby była przynajmniej jedna kreatura, tak jak na przykład w deku Bogle, no to nie liczmy na to, że tą kreaturę dobierzemy, bo kiedyś ją na pewno dobierzemy. Natomiast ważne jest to, żebyśmy mogli ją zagrać na początku. Jeżeli gramy na przykład deckiem agro i mamy rękę, która zaczyna coś robić dopiero w trzeciej, w czwartej turze, no to to, to nie jest dobra ręka. Jeżeli gramy agro, chcemy mieć plan na pierwszą turę, na drugą turę, na trzecią turę i wtedy faktycznie pozostałe tury już będą zależne od tego, co zrobimy, co zrobi przeciwnik i w jaki sposób będziemy działać, więc Ćwiczenie różnych scenariuszy, w których dobieramy pierwszą rękę i oceniamy, co chcemy robić, w jaki sposób, czy kipujemy, czy mulujemy, jest bardzo ważne. I to można wyćwiczyć nawet w domowym zaciszu przed turniejem. Bo poświęcając na to trochę czasu, nawet w, tak w perspektywie codziennego zastanawiania się czy myślenia nad swoją talią, daje to dużo możliwości poznania też swojego deku. Jak deck się zachowuje, kiedy dobieramy siedem kart? Czy regularnie, kiedy dobieramy siedem kart, na talii jest wystarczająco zasobów? Czy jeżeli dobieramy pierwsze siedem kart, to regularnie na przykład mamy wystarczającą ilość landów? Czy mamy wystarczającą ilość spelli, kreatur? Czy dobierając te siedem kart, nasz deck robi to, co chcemy, żeby robił? Jeżeli nie, może to jest mul. Jeżeli tak, może warto zatrzymać. Warto to poćwiczyć, bo dzięki temu na turniejach na przykład competitive, kiedy dobieramy rękę, w dużej mierze opieramy się na pewnym rozpoznawaniu wzorów. I te wzory jesteśmy w stanie stosować w praktyce. To jest podobnie jak na przykład przy speedcubingu, czyli układaniu kostki Rubika na czas. Osoby, które są zawodowcami w układaniu kostki Rubika, to są osoby, które potrafią bardzo szybko rozpoznać określone wzorce i patterny. I dzięki temu są w stanie zastosować odpowiednie algorytmy. Podobnie jest w Magicu, gdzie umiejętność rozpoznawania pewnych play patternów, pewnych wzorców, pewnych interakcji daje bardzo dużą przewagę, więc nie ma co liczyć na to, że a może się uda, może się nie uda, może coś dobiorę, może przyjdzie, tylko dobieranie siedmiu kart początkowej ręki to jest pierwsza i najważniejsza decyzja, jaką podejmujemy w kontekście tego, czy gramy tą ręką, czy nie i najczęściej czy wygrywamy, czy przegrywamy dane, daną grę. Kolejnym tematem jest kwestia roli, jaką przyjmujemy w danym matchupie. Warto jest wiedzieć, jakie nasz deck ma matchupy, jakie są dobre matchupy, jakie są złe matchupy i jaką rolę chcemy przyjmować, bo jeżeli ja gram deckiem, który jest szybki i gram przeciwko deckowi, który jest również szybki, to założenie jest takie, kto będzie szybszy, wygra. Natomiast jeżeli ja gram na kontrolę, a sam gram szybkim deckiem, to bardzo często ta szybkość nie będzie miała aż takiego znaczenia. Z tego względu, że ważniejsze będzie to, żeby odpowiednio rozłożyć te zasoby, wiedząc, że przeciwnik gra kontrolą, wiedząc, że na przykład nie ma sensu e, zagrywania wszystkich możliwych kreatur, bo za chwilę przeciwnik rzuci e, kartę, która nam zniszczy wszystkie kreatury, na przykład Drown in Sorrow, czyli za jedną szarą i dwie czarne many wszystkie kreatury dostają minus dwa, minus dwa do końca tury i robimy scry jeden. I szkoda wtedy inwestować na przykład dziesięć czy dwadzieścia kreatur, jak możemy zainwestować tyle, ile jest wystarczające, żeby przeciwnika e, pokonać, czyli na przykład pięć kreatur, resztę zachować na ręce. Właśnie w sytuacji takiej, kiedy przeciwnik rzuciłby e, jakiś mass removal i musielibyśmy się odbudować po tym zagraniu. Także też ustalenie tego, czy chcemy być stroną bardziej agresywną, bardziej e, proaktywną, czy bardziej defensywną, jaki mamy plan na dany matchup, właśnie na podstawie tego, jaką rękę keepnęliśmy. Czy to jest ręka szybka, czy to jest ręka, ręka wolna. Jeżeli ja gram z przeciwnikiem, który gra szybkim deckiem i widzę, że w pierwszej, drugiej, trzeciej turze nie robi za dużo, no to pytanie, jaki ma plan na tą grę. Bo możliwe, że z jakiegoś powodu keepnął te siedem kart e, i może to być wolna ręka, ale ma na przykład bardzo dużo odpowiedzi na konkretnie na mój deck. Więc to też warto mieć na uwadze i dbać o to, żeby znać e, swoją rolę nie tylko w kontekście konkretnego decku, ale w konkretnej sytuacji, jak chcemy rozegrać ten matchup. Czy ja muszę być szybszy i inwestować wszystkie możliwe zasoby w to, żeby jak najszybciej rozbudować swój board, czy raczej zarządzać tymi zasobami, czy raczej w ogóle na przykład nie, nie, e, nie zagrywać kart za szybko, żeby nie pozbyć się możliwości wygrania, bo w pewnym momencie, jeżeli ja dobieram na przykład jedną, dwie karty na turę, a przeciwnik dobiera pięć, sześć kart na turę, no to pokona nas na samą ilość kart, którymi może zagrywać, którymi może operować. Więc tutaj warto wziąć pod uwagę to, w jakim matchupie gramy, ale też jaką rolę przyjmujemy w danym matchupie, co tak naprawdę chcemy osiągnąć i w jaki sposób chcemy tutaj e, wykonać ten plan, który ma deck na dany matchup, czy na, da, na dany turniej. I ostatnim tematem, który chciałbym poruszyć, to jest kwestia grania pod auty i wiedza, kiedy zakończyć grę, a kiedy nie. I to się też odnosi do punktu drugiego, kiedy rozmawialiśmy o tym, żeby znać swój spis, bo jeżeli gramy z przeciwnikiem, sytuacja na stole jest rozbudowana, mamy różne karty już zagrane w grobie, w exilu, mamy jakieś karty w bibliotece, To dochodzi do tego, że my musimy wiedzieć, co mamy w deku jeszcze. Jakie mamy możliwości, żeby w tej konkretnej sytuacji wygrać. Co musielibyśmy dobrać, żeby ta gra zmieniła swój bieg, żebyśmy z roli przegranej weszli w tą rolę zwycięską. I tutaj podstawą jest to, żeby jednak mieć pewne podstawy e, związane z matematyką. Czyli jeżeli ja wiem, że zostało mi e, na przykład dwie sztuki karty, a mam dwadzieścia kart w bibliotece, no to mam około dziesięć procent na to, że dobiorę kartę, której potrzebuję, tak? Natomiast jeżeli ja mam, została mi jedna sztuka karty, a w bibliotece mam na przykład czterdzieści pięć kart, no to ta szansa jest znacznie, znacznie mniejsza. Więc inaczej się wtedy podejmuje decyzję, inaczej się gra. Czasami jest taka sytuacja, że nie jesteśmy w stanie wygrać. Nieważne co dobierzemy, nie jesteśmy w stanie wygrać, więc granie nie ma sensu. Jest to strata czasu, jest to jakby w tej grze nie wydarzy się nic, co sprawi, że ja mógłbym wygrać. I to jest ta znajomość też swojego deku, że jeżeli ja widzę, że wszystkie karty, które mógłby, mogłyby mnie uratować, zostały już zagrane, to nie ma sensu czekać, że może się wydarzy jakiś cud, bo się nie wydarzy, tylko po prostu przejść do następnej gry. Czasami jest tak, że się po prostu przegrywa. I tyle. I nic na to nie zrobimy. Jest takie powiedzenie też w Magicu, że miałem wszystko, a przeciwnik miał więcej. I taka jest też prawda, więc często jest tak, że jeżeli nie mamy możliwości wygrać, to po prostu przyznajmy to i grajmy następną grę, albo następną rundę, albo cokolwiek. Są matchupy, których się nie da wygrać, a są matchupy, gdzie mamy jeszcze możliwości, więc granie pod auty, czyli pod to, co możemy dobrać, ma ogromne znaczenie, bo i oszczędza wam trochę czasu i daje wam dużo możliwości, żeby jakoś też poradzić sobie z tym, że może w następnej turze będzie inaczej, albo zagramy po prostu akceptuję porażkę i idę dalej, albo właśnie, że mogę wygrać i mogę jakoś zadziałać. Jeżeli chodzi o dzisiaj, to już wszystko, co dla Was przygotowałem. Natomiast zapraszam Was serdecznie na turniej Common Sense Zagrajmy w Paupera, który odbędzie się ósmego dziewiątego lutego w Rzeszowie. Oraz zapraszam Was do posłuchania i obejrzenia następnego odcinka em, Pauper Dojo dwudziestego czwartego stycznia, w którym będę gościem Prospero i będę opowiadał o psychologicznych aspektach grania w turniejach, czy ogólnie grania w Magic. Zapraszam i dzięki serdeczne za to, że jesteście. Pozdrawiam.